Lubimy ze sobą rozmawiać o książkach, prawda? Co wcale nie znaczy, że musimy się za każdym razem zgadzać i te same rzeczy muszą nam się podobać. Jedna z Was mi ostatnio powiedziała, że każda książka nadaje się do nauki czytania i ja chyba się z tym trochę nie zgadzam. Z jednej strony oczywiście, że tak, jeżeli dziecko jest chętne, nie ma problemu, samo bierze książkę i daje się wciągnąć w przygodę. Wtedy tak. Ale co z maluchami, które muszą się uczyć czytać, a nie mają na to zbytnio ochoty? Wtedy naszym zadaniem dorosłych jest ułatwić im tę sytuację, bo wiemy, że są takie momenty, kiedy dziecko po prostu musi ćwiczyć czytanie. To jest taka czynność, której się trzeba nauczyć. To, co możemy zrobić, podrzucić mu takie książki, które pomogą ogarnąć ten trudny proces. I ja często polecam Wam książki, którym aktywne czytanie patronuje. Czytam sobie. To jest taka seria, pewnie ją znacie, która jest podzielona na poziomy. Łatwy, średni i ten najtrudniejszy. W tym łatwym mamy dosłownie jedno zdanie na stronie, dużo obrazków, głoskowanie i na przykład dla ułatwienia nie ma dwuznaków, nie ma takich trudnych wyrazów. Drugi poziom ma już trochę więcej tekstu, nadal wszędzie obrazki, trochę trudniejsze wyrazy i zachęcanie do sylabizowania. A trzeci poziom to już jest regularna książka, też ma ilustracje, ale zobaczcie, że tekst gra tutaj główną rolę. Wszystkie te książki mają coś ekstra. Naklejki, każdy lubi naklejki. Jest też dyplom, proszę Państwa, bo jak się człowiek wysilił, to chce być doceniony. A propos docenienia, ja cenię tę serię za to, że tworzą ją różni polscy autorzy i ilustratorzy na najróżniejsze tematy, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. I podziwiam tych autorów, bo to wcale nie jest łatwe napisać ciekawą historię, wykorzystując tylko niektóre litery alfabetu. Dajcie mi znać, czy znacie tę serię. A, i zapiszcie sobie ten film.